Gdzieś.
To, to już czynne jest? Tu otwarte, bo ja tam walę, stukam.
Tak, no proszę sobie pan tu usiądzie. Nie słyszałem pana, bo w tym czasie w toalecie byłem i... A, to ręce później umyję. Bardzo, oto spis dań, potraw.
Dobrze, dobrze.
Głodny pan jest?
Bardzo jestem głodny.
O, to się świetnie składa, bo my akurat mamy tu mnóstwo jedzenia. Jutro byśmy musieli to wszystko wyrzucić, a tak dzięki panu się zawsze coś tam uratuje, prawda? <laughs> No to dobrze, to co w takim razie na początek by pan sobie życzył?
Tak, tak. Na początek poproszę może wodę.
Wodę, dobrze, woda. I teraz tak, a diabelskie jacuzzi czy leśna sadzawka?
Słucham?
Z gazem czy nie?
Nie, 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 bez gazu, bez gazu poproszę.
Czyli leśna sadzawka.
Tak, to poproszę tę sadzawkę.
Mhm.
A czy mogłaby być ta sadzawka zimna?
Czyli leśna sadzawka skuta lodem. To panu własnoręcznie lód nawet pokruszę i przy okazji sobie rączki. <clears throat> Jakoś tam. No dobrze. E, coś do jedzenia może?
Do jedzenia, proszę pana, poproszę może tak na pierwsze danie rosół.
Co takiego?
Rosół.
Gdzie pan tu wypatrzył rosół?
No właśnie nie ma.
Oczywiście, że nie ma.
No to dania kuchni polskiej nie ma rosołu?
Proszę pana, to nie jest jakiś tam bar u Ziutka czy u innego psiutka. Tylko to jest, proszę pana, karczmo oberża, wylęgarnia smaku. I u nas nie ma zup. U nas są co najwyżej polewnice.
Dobrze. To czy jest może taka polewnica rosół?
Nawet jeśli wśród naszych polewnic jest takowa, która swoją konsystencją i smakiem przypomina rosół, to na pewno nie nosi takiej prymitywnej nazwy jak rosół. Tak samo ja nie nazywam się kelner.
A jak się pan nazywa?
Jadłopodawca.
W takim razie, panie jadłopodawco,
Tak, jadłoodbiorco?
co to jest za polewnica przedbitewny wzmacniacz woja?
Pomidorowa.
A polewnica pobitewne pobojowisko?
Flaki.
A pierwsza dywizja imienia Tadeusza Kościuszki?
Rosół.
To poproszę tę pierwszą dywizję.
Całym zdaniem.
Poproszę pierwszą dywizję imienia, imienia Tadeusza Kościuszki.
O, bo by pan dostał bez makaronu.
Hmm.
A w ogóle dlaczego ta pierwsza dywizja imienia Tadeusza Kościuszki to jest rosół?
A gdzie się sformowała pierwsza dywizja imienia Tadeusza Kościuszki, no?
W Sielcach.
Jaka tam płynie rzeka?
Oka.
Co pływa w rosole? No.
A, no to...
I wszystko jasne.
Jasna sprawa.
No.
To tutaj, o, z grochu powstałeś, w groch się obrócisz, to grochówka będzie.
Tak. Jedzmy, ale pamiętajmy o rzeczach ostatecznych. W końcu wszystko, co zjemy, ostatecznie się... <clears throat> Coś na drugie?
Na drugie poproszę tak. Schabowy, ziemniaki, kapusta.
Uuu, ale będzie zgadywania?
No jak tam jest schabowy, po waszemu?
Nie wiem.
Jak pan nie wie, na pewno pan wie.
Wiem, ale milczę w trzynastu językach.
Panie, pan, tak się będziemy bawić jak idioci?
Proszę pana, nie po to ktoś siedział całą noc, główkował nad tymi nazwami, żeby pan teraz bezceremonialnie i po grubiańsku przyszedł i je zbałamucił.
Kto to wymyślał?
To bez znaczenia.
Panie, ja się nie będę godzinę zastanawiał, co jakiś głupek pod jeszcze głupszymi tutaj nazwami poukrywał, bo jestem po prostu głodny.
Ja jestem oburzony! Przecież to wychodzi na to, że pan przyszedł do nas się tylko bezczelnie nażreć.
Panie, tu są siedemset trzy pozycje. Jestem głodny, nie mam czasu się teraz głowić.
Dobry jadłoodbiorca, dobry. Szukaj, szukaj.
Dolegliwość pijanego wieśniaka?
Wątróbka.
Tuchajbej na palu?
Szaszłyk.
Bohun na palu?
Też szaszłyk.
Tamto szaszłyk, to szaszłyk, to jak?
No bo ten był drobiowy, a ten jest, znaczy tamten był wieprzowy, ten jest drobiowy, no.
Krowa w Budapeszcie? To będzie gulasz, tak?
Placek po węgiersku.
Podeszwa w piachu?
Schabowy w panierce.
Aha, to poproszę tę podeszwę w piachu, bo bym dostał bez piachu. Aha.
Nie rozumiem, skąd w pana głosie ten zwycięski ton, gdyż tak się składa, że podeszwy wyszły.
Nie.
Tak! Przyszła wycieczka z Olkusza, zjadła wszystko, co się rusza. <laughs>
Tak nie,
I co teraz?
tak nie schabowy, to poproszę mielony.
Wracamy do gry.
Hmm.
Przysmak bez depilacji.
Golonka.
Pod łóżkiem chorego kasztelana.
Kaczka.
Biuro rzeczy znalezionych.
Mielony. A wreszcie, przecież to dziecko zgadła, ten siedzi, duka, przewala tymi gałami na lewo, na prawo i to takie, nidziakie, ni.
Ale się udało.
Się udało, tak? Zadowolony pan? A jeszcze kapusta i ziemniaki. No proszę bardzo, ziemniaczków szukam, no. Dodatki.
Doda- są dodatki. Połowa Ryszarda.
No.
No co?
Ryż. Ryż. Art.
Jurand w bramie?
Frytki.
Dlaczego Jurand w bramie to frytki?
Pędził ślepy, nie zauważył kratownicy.
Polne gamonie.
Ziemniaki.
Wiedziałem. Łatwe. Się pan nie popisał.
No to muszę zmienić. Nie, no bo już siedziałem do późna, się ciemno zrobiło, dwudziesta trzecia była, ja zmęczony po całym dniu. Jeszcze koleżanka taka jedna wpadła, gitarę zawracała. E, tam.
No i jak tam z tą koleżanką? Coś... Qui, qui, qui? Tego tam?
Czego?
No, odpięła wrotki.
No właśnie nic nie było się, kurde, tylko nagadałem herbaty, opiłem. Ble, ble.
No jak pan jej takie rebusy wymyślał, co ma robić, no to się nie dziwię.
Jak jest głupia, to niech spada. Dobra, już pan tę kapustę daruje, bo przecież się kucharz nie doczeka, aż pan łaskawie raczy zgadnąć.
A jakby była kapusta po waszemu?
Zielony donosiciel. To wszystko?
Nie, nie. Jeszcze poproszę jakiś alkohol, ale pan mi nie podpowiada. Ja już wiem, o co chodzi.
Mhm, tak.
Poproszę gul, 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 gul. A gul, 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 gul to jest piwo, tak?
Nie, indyk. Proszę pana, to nie ma sensu. Pan się tylko w ten sposób ośmiesza. Proponuję panu pocałunek na zapleczu.
No to się chyba trochę jednak za mało znamy.
Tak się drink nazywa, taka wódka i zielona woda z Biedronki, to mieszamy wszystko tam na zapleczu w kuble.
A, już się wystraszyłem, że pan mi na zapleczu, pan w tym stroju, jak no gdzie jejciu. Poproszę pocałunek na zapleczu.
Z języczkiem?
Słucham?
Ze słomką?
A, myślałem, że pan do tematu wraca. Ze słomką, ze słomką.
Całym zdaniem.
Ale ja nie chcę z makaronem.
Dobrze, dobrze. Powtarzamy za mną. Bardzo uprzejmie poproszę,
Bardzo uprzejmie poproszę,
kochany panie jadłopodawco.
kochany panie jadłopodawco,
No i dalej Pinokio idzie sam.
bardzo uprzejmie poproszę, kochany panie jadłopodawco, o pocałunek na zapleczu z języczkiem.
I pan jeszcze po czymś takim będzie jadł. Pan to ma zdrowie jak knur po prostu. Dobrze, mam nadzieję, że to już wszystko. A, no to zmierzam do kuchni, tak? Ale zanim to zrobię, muszę pana lojalnie uprzedzić, że wszystkie um, tutaj dania w naszej kuchni są płatne z góry, ponieważ naszą zasadą jest, iż każdego klienta traktujemy jako potencjalnego złodzieja. Dlatego yy, zapytam teraz pana, karta czy gotówka?
Jako że z witków papierowych mi nie stanie, zabulić waści muszę plastikowym osielcem.
Znaczy, że nie będzie pan miał wystarczająco gotówki i zapłaci pan kartą, tak?
Już ci, a pomykajże, chyżo, do gotowalni, iżby tam jadłosprawiacz piorunem obiadyniec nagrzmocił.
Znaczy, że, że mam iść ponaglić kucharza?
Bimbruj, wełniana istoto.
Znaczy co?
Pędź, baranie.